Obiecałam Wam połączenia w Czarownicy i Śpiącego Księżyca. No to słuchajcie, żeby połączyć i zagrać tam, gdzie spotykają się prawa rączka z lewą, no to zobaczcie, same nutki wskazują na to, że mamy, zobaczcie, już na samym początku mamy połączenie, gramy sol w prawej, no i tą si w lewej, prawda? Tu nie mamy połączeń, zobaczcie, ale mamy tutaj la i do. No to spróbujemy zagrać te połączenia, dobrze? No to uwaga, gramy tak. Ustawiamy sobie, oczywiście znajdujemy, pamiętacie, też możemy po kreciku. Do, re, mi, fa, sol i zamieniamy na pierwszy i już mamy sol, prawą rączkę, a tutaj mamy, pamiętacie, do, re, mi, fa, sol też od krecika i si mamy tutaj, tylko że trzecim paluszkiem. I tutaj mamy pierwszy na sol, a trzeci na si. No i teraz zobaczcie, jak mamy już uszykowane, to gramy. Dogrywamy i la i do. Widzicie? Do i la. I jeszcze raz to samo. Sol i si. I la w prawej i do w lewej. Tak. I teraz znowu jeszcze raz sol i si. Jeszcze raz la i do. I tutaj, słuchajcie, idziemy prawą do góry, re, sol, a tutaj schodzimy. Mamy si i re. Widzicie? Jeszcze raz powtórzę. Si i re i sol i tu też sol, ale razem. No to teraz słuchajcie, bez takich zatrzymań, czyli mamy. Jeszcze raz. Przepraszam, tutaj mi się coś odkleja. O, teraz będzie dobrze. O, już będzie dobrze. Poczekajcie chwileczkę. O, właśnie. No to jeszcze raz słuchajcie, te same, same połączenia, dobrze? Zobaczcie. Tylko mamy coś takiego. Mamy coś takiego, czyli mamy sol i si. Trzeci palec pierwszy. Same połączenia. Później mamy la i do i la i do. Znowu sol i si i la i do. O, widzicie? Znowu sol i si, la i do, si i re i sol, sol. Mam nadzieję, że powolutku będziecie sobie tutaj oglądać i patrzeć, tak? I się uczyć. Bye, bye!